Filozofia świętego Augustyna jest obecna w podstawie programowej każdej polskiej szkoły. Kompleksowe spojrzenie augustianizmu na tematy takie jak rozum, cel życia czy rola Kościoła w życiu człowieka sprawiło, że stał się podstawą katolickiej nauki społecznej. W tym materiale postaramy się przybliżyć postać świętego Augustyna, a także opisać najważniejsze pomysły i twierdzenia zawarte w jego dziełach. Zapraszamy więc na odcinek poświęcony wybitnemu zakonnikowi. Wszystkim potrzebującym zachęty z pomocą przychodzą jego słowa. Święty Augustyn pisał, że świat jest książką i ci, którzy nie podróżują, czytają tylko jedną stronę. Jeżeli oglądasz nas w serwisie YouTube, nie zapomnij o subskrypcji i włączeniu powiadomień, dzięki czemu nie przegapisz kolejnych filmów. Zanim pochylimy się nad filozofią, która obecnie stanowi fundament katolickiej nauki społecznej, poznajmy jej autora. Augustyn z Hippony, znany później jako święty Augustyn, był filozofem i teologiem. Urodził się w 354 roku w Tagaste, czyli na terenie współczesnej Algierii. Wychował się więc w północnej Afryce, która w IV i V wieku naszej ery była prowincją rzymską, częścią wielkiego imperium. Przynależność administracyjna do potęgi, jaką w tamtym czasie stanowiło Cesarstwo Rzymskie, ułatwiła naszemu bohaterowi dostęp do najlepszej edukacji i dzieł największych filozofów jego czasów. Otrzymał staranne wykształcenie klasyczne, a w wieku 17 lat przeniósł się do Kartaginy, by studiować retorykę. W tym miejscu zaczyna się ciekawy rozdział w historii przyszłego świętego. W otoczeniu studentów poznał religię określaną jako manicheizm. Najprościej mówiąc, była to mieszanka buddyzmu, irańskiego zaratusztrianizmu i chrześcijaństwa, która rozwijała się od III wieku na terenie Babilonii. We wcześniejszych latach 30. Augustyn przeżył jednak głębokie osobiste nawrócenie duchowe i stał się chrześcijaninem. W 391 roku przyjął święcenia kapłańskie, a w 396 został mianowany biskupem. W czasie sprawowania tego urzędu pisał obszernie na różne tematy teologiczne i filozoficzne. To właśnie na ten czas przypada pierwsza faza rozwoju augustianizmu. Przyszły święty odnosił się w swoich pracach do zagadnień takich jak natura Boga, problem zła, relacja między wiarą a rozumem oraz naturą ludzkiej duszy. Jego najsłynniejsze dzieło powstało właśnie w tym okresie. Publikacja zatytułowana Wyznania. To autobiografia, w której Augustyn zgłębia swoją duchową podróż i rozumienie natury Boga. W tym miejscu możemy przejść do tego, co zostawił po sobie sam wybitny myśliciel.
Obecnie przyjęło się określać augustianizm jako tradycję filozoficzną i teologiczną. Współcześni badacze doceniają przenikliwość jej autora, ale także holistyczne, czyli całościowe spojrzenie na problem człowieka oraz Boga. Jednym z kluczowych aspektów augustianizmu jest nacisk na pojęcie łaski. Augustyn wierzył, że łaska Boża jest niezbędna do zbawienia ludzkości oraz że jest ona udzielana jednostkom na podstawie ich życia. Łaska ta umożliwia człowiekowi przezwyciężenie skutków grzechu pierworodnego i prowadzenia cnotliwego życia. Teoria określana obecnie jako teologia łaski autorstwa świętego Augustyna jest ściśle związana z jego rozumieniem natury ludzkości. Myśliciel uważał, że człowiek jest osobą grzeszną. Twierdził w swoich pracach, że wszyscy potrzebujemy odkupienia i pomocy boskiej. Innym ważnym aspektem augustianizmu jest nacisk na rolę wolnej woli w podejmowaniu decyzji przez człowieka. Augustyn wierzył, że to wola jest podstawowym narzędziem, dzięki któremu jednostki mogą dokonywać wyborów moralnych. Dodatkowo to właśnie wolna wola, zgodnie z myślą augustianizmu, determinuje działanie jednostki. Jak czytamy w publikacjach Augustyna, wolna wola jest kluczem do zrozumienia natury ludzkiej, wolności i natury grzechu. Zagadnienie to prowadzi świętego Augustyna do jeszcze jednego wniosku, który stanowi obecnie podstawę katolickiej nauki społecznej. Iluminacja, czyli oświecenie nadnaturalnego pochodzenia, jest zdaniem uczonego najdoskonalszym źródłem wiedzy wspomagającym nasze poznanie Boga i praw rządzących światem. Augustianizm przywiązuje również dużą wagę do koncepcji predestynacji. Pojęcie predestynacji sprowadzić można na potrzeby tego materiału do słowa przeznaczenie. Święty Augustyn wierzył, że Bóg predestynuje, czyli przeznacza jednostki do zbawienia lub potępienia i że decyzja ta jest oparta na Bożej wiedzy dotyczącej działań człowieka. Teoria predestynacji była kwestią sporną w teologii chrześcijańskiej, z wieloma różnymi interpretacjami i niejednoznacznym rozumieniem tego przekonania. W katolickiej nauce społecznej obecnie poświęca się jej niewiele uwagi, ale nadal stanowi podstawę wielu ciekawych opracowań filozoficznych. Augustianizm miał również znaczący wpływ na koncepcję czasu i historii. Augustyn z Hippony pisał w swoich opracowaniach, że czas jest linearnym postępem, a historia opowieścią o interakcji Boga z ludzkością. Taka idea to najlepszy przykład holistycznego, czyli całościowego spojrzenia na problemy filozoficzne i społeczne, jakie prezentował Augustyn. Uważał on, że historia ma wyraźny kierunek oraz cel i że ostatecznie zmierza do końca czasu i świata. Teza, że wszechświat oraz czas są zjawiskami skończonymi, to kolejny wyróżnik augustianizmu.
Ciężko mówić o myśli augustiańskiej bez analizy komentarzy filozofa na temat aspektów stricte liturgicznych oraz uwag koncepcyjnych dotyczących samego Kościoła. Biskup z Hippony uważał Kościół katolicki za instytucję będącą mistycznym uosobieniem ciała Chrystusa. W swoich działaniach prezentował Kościół jako ośrodek łaski i narzędzie, dzięki któremu jednostki mogą dostąpić zbawienia. Takie spojrzenie ukazuje instytucję Kościoła jako niezbędną, warunkującą dostęp do życia wiecznego oraz kontakt na linii człowiek-Bóg. Myśl Augustyna wywarła także istotny wpływ na koncepcję Kościoła. Uważał on, że Kościół jest mistycznym ciałem Chrystusa i środkiem łaski, dzięki któremu ludzie mogą dostąpić zbawienia. Twierdził, iż Kościół jest niezbędny do zbawienia jednostek i stanowi podstawową instytucję, przez którą łaska Boża jest udostępniana ludzkości. Podsumowując, augustianizm jest złożoną i wieloaspektową tradycją, która wywarła głęboki wpływ na chrześcijańską teologię i filozofię. Wiele z omówionych w tym materiale stwierdzeń i wniosków, do których doszedł święty Augustyn, może wydawać się współcześnie oczywiste. Jeżeli jednak spojrzymy na ten fakt z odpowiedniej perspektywy, okaże się, że to właśnie ta oczywistość jest największym komplementem w stronę augustianizmu. To także niezbity dowód na fakt, że jest on obecnie fundamentem katolickiej nauki społecznej. Filozofia Augustyna pod względem trwałości ustępuje tylko myślicielom antycznym, takim jak Platon czy Arystoteles. Wiele augustiańskich koncepcji jest do dziś dyskutowanych i stanowi podstawę kształcenia nie tylko duchownych, ale i każdego z nas. Jeżeli oglądasz nas w serwisie YouTube, nie zapomnij o subskrypcji i włączeniu powiadomień, dzięki czemu nie przegapisz kolejnych filmów popularno-naukowych na naszym kanale.